Roztōmili, mōmy terazy jesiyń, to je tako smutno pora, bo wszystko już je z pola, z grōntu skludzōne, trowa już sie niy zielyni, już je tako, tako szaro, brōnzowo. Na strōmach już ni ma liści, wszystki liści już sōm abo jako ściel skludzōne do chlywa, abo kańsikej leżōm na ôraczce. Tōż przidzie taki smutek. No, listopad to, to je taki nejsmutniejszy miesiōnc, bo noce sōm długi już terazy, posunyli nōm jeszcze czas na godzinach. Dziyń je krōtki, no a ô tym jesiennym smutku bych wōm cosik chcioł powyrzōndzać. Jak mocie to moi drzistani radzi, to mi dejcie palec do wyrchu, a subskrybujcie mōj kanał. Roztōmili, przidzie ku jesiyni taki czas, kiej już wszystko z pola je poskludzane. Liści ze strōmōw prawie wszystki pospadowały, a jak godziny sie cofało do zadku, to wieczory sōm długi, a hned je ćma. W ty wieczory, jak na polu wiater gwizdo, a w telewizorze już ni ma bardzo sie na co dziwać, to człowiek se, se spōmino tych, co umrzili ôto terazy, rok tymu, dziesięć rokōw tymu, dwadzieścia rokōw tymu, trzydzieści rokōw tymu. Ponikierzi pamiyntajōm jeszcze tych, co umrzili pięćdziesiąt, sześćdziesiąt rokōw tymu. Czym człowiek je starszy, to se poradzi spōmnieć wiyncyj tych ludzi, a jakosik mu je ku tej śmierci bliży. Bo jak prawiła moja staro ciotka Malka, wszyscy pōjdymy pod dornik, a żodyn tukej niy bydzie sōndnymu dniu, dniu trōmbił. Tak ze dwadzieścia rokōw tymu, jak se ty stare ciotki siadły u nas w kuchyni na Podlesiu, w Małych Kōńczyc, to se spōminały ôto tego gazdę zza lasa, co umrził na spaniu. Spōminały se tōm babę z kopca, co była jak hul. Była wielko zdrowo, a naroz sie ôbaliła, a już sie niy spamiyntała, ani jak jōm wziyni do szpitola. Spōminali se tego ôżralca ze sztreki, co go rak zeżroł, a tamtego panoczka, co nigdy nie kurził, nigdy nie pił, a też do trzech miesięcy sie stracił. Cały wieczór tak poradziły siedzieć a wyrzōndzać, bo tela tych kamratōw a przocieli było do pospōminania. A co jeden rok, jak se te ciotki siadły, te starsze paniczki, to tych, co umrziło, a tych, co se spōminali, spōminały, było wiyncyj. A potym już pomału <clears throat> wieczora chybiało, coby se ich pospōminać. A trzeba było te stare ciotki pytać, aż już kōńczōm, a idōm se krajuszkiem ku chałupie. Potym już ani tych starych ciotek nie było, ani starki, ani starzika, ale zaś było ô czym wyrzōndzać, bo my se z mamōm spōminali ty ciotki, jak do nas chodzowały, jako czasym była sranda, jako poradziły ô tych starych, hańdownych czasach porozprawiać.
Był jeszcze starzik a starka, co pod kōniec żywota miyszkali u nas. Przez lato drepsili po zogrodzie, a cały dziyń kole, kole chałpy cosik porobiali, ale jak już było ku jesieni, a prziszły ty długi wieczory, to jak my se siedli w izbie, niy trzeba było radija ani telewizora. Tela była, tela było spōminanio. Ta jesień to je taki kapkã magiczny czas. To je czas, kiej człowiek zaczyno wierzyć w duchy, bo jak baji wiater buchnie do ôkna, abo jak cosi zaszkrobie za, za olmaryjōm, to człowiek sie zaroz po głowie szkrobie, bo niy wie, co to na isto je. Jakżech był mały, to starzik mi prawili, że w ty dni na Wszystkich Świętych a yy, Zaduszki, w ty, w ty, w ty dziady, duchy tych, co umrzili, radzi drep, drep, dreptajōm po świecie, a wracajōm sie spadki tak, tam, kany, kany miyszkali. Szkoda, że yny roz w roku tak spōminōmy tych, co poumiyrali. Taki dziady, taki Zaduszki by miały być cały rok, bo przeca ci, co leżōm na kierchowie, by mieli leżeć aji u nas w sercu. Ôgiyń, co sie poli na grobie, by mioł sie polić aji w naszej pamiyńci. Coroz my sōm starsi, coroz wiyncyj przocieli a kamratōw se spōminōmy, a czym wiyncyj ich bydzie do spōminanio, tym bliżyj bydzie nōm do śmierci. Do tego dornika, co ô nim prawiła ciotka Malka. Roztōmili, powyciōngejcie stare fotografije, siednijcie se w izbie, a pokożcie dzieckōm tych, co już ni ma pomiyndzy nami. Jak niy bydymy spōminać a pamiyntać ô naszych fotrach, ô naszych ôjcach, ô starzikach a prastarzikach, to wierzcie mi, że ô nas też może świat hneda zapōmnieć. Yy, roztōmili, pyty, mocie taki trzy ôbrozki kole mojij głowy. Yy, jeden ôbrozek to je yy, pytka, co byście subskrybowali mōj kanał. Drugi ôbrozek to je playlista, to sōm filmy, co yy, tematycznie sie kapkã wiążōm z tym, co, co terazy mōwiym. A trzeci ôbrozek to je film, co możne, możne być, co możne sie wōm spodobo. Dziynkujym piyknie.